Jak często masz okazję tak po prostu posłuchać drugiego człowieka? Zapytać go, kim jest i tak naprawdę go zobaczyć. Porozmawiać z kimś, dostrzec jego perspektywę i może dzięki temu też czegoś się nauczyć. Zastanawiasz się w ogóle nad swoją przyszłością? Może już teraz możesz zadbać o to, żeby tak za 10, 20, może nawet 50 lat była ona po prostu dobra. Zapraszam na spotkanie z 6 kobietami w ramach kampanii Srebrne żywioły. Kim są? Ile mają lat? Czym się zajmują? Czego mogą mnie nauczyć? A może po prostu je zobaczmy. Pani Ulu, chciałabym zapytać najpierw, czy można kobietę pytać o wiek?
Dzień dobry. Moim zdaniem tak.
Mhm. A skąd takie przekonanie, że to jest jakiś faux pas, że nie można, że nie wypada?
Myślę, że bardziej stresują się kobiety, które może mniej o siebie dbają,
Mhm.
ale to nie jest tragedia, bo każdy z nas żyje inaczej i też ta uroda przymija inaczej, prawda?
Mhm. Mhm.
Bo kobiety to przeważnie myślą pod tym kątem.
Mhm. Czyli ten wiek w kontekście urody, tak?
W kontekście urody, zmian w ogóle w postawie i w toku myślenia, myślę, że też.
Mhm. Mhm. Czy jak pani patrzy na osobę, którą była pani, kiedy miała pani 20 lat, a teraz po 60, jakie widzi pani różnice? Co się zmieniło?
Na pewno myślę już i innymi kategoriami, bo każda dekada w życiu ma swoje jakieś priorytety, prawda? A teraz skupiam się tylko na tym, żeby było fajnie, żebym była zdrowa i realizowała te rzeczy, których kiedyś nie mogłam. Po prostu nie starczyło czasu czy determinacji.
Mhm. Mhm. Czyli teraz nastał czas, kiedy jest więcej właśnie czasu na realizację jakichś własnych marzeń i pasji, tak?
Dla mnie, tak. Dokładnie. No są różne babcie, bo ja też jestem babcią, które oddają się całkowicie rodzinie.
To... Mhm. Mhm.
No ja zawsze byłam taką świąteczną babcią, więc już tak zostało i teraz realizuję swoje pasje, które tam gdzieś drzemały.
Mhm. Mhm. I jakie to są pasje?
Plastyczne.
Mhm.
Pod każdym kątem i malarstwo, i różne tworzę kartki. No, uwielbiałam kiedyś w ogrodzie właśnie też Formowałam sobie krzewy, różne postacie. No, minął ten czas i trzeba się skupić teraz na takich mniejszych rzeczach.
Mhm. Mhm. I to zawsze gdzieś w Pani było, tak?
Tak.
Mhm. Ale w ciągu takiego dorosłego życia już nie było po prostu na to przestrzeni, tak?
Tak jak mówiłam dokładnie, bo każda dekada wymagała od nas czegoś innego. I praca zawodowa, i wychowywanie dzieci, i później też trzeba było pomyśleć o innych rzeczach.
Mhm.
I gdzieś zawsze tak sobie to przesuwałam.
Mhm.
I po 50 latach udało się.
Czy ten czas, który jest teraz, jest dobrym czasem dla Pani?
Myślę, że każdy czas jest dobry, zależy jak to sobie tam ułoży w tych swoich planach, ale dla mnie jest teraz znakomity.
Mhm. Kiedy była Pani młodsza, obawiała się Pani przekroczenia pewnej granicy wieku?
Tak.
Mhm.
Ze względów zdrowotnych, bo nie ukrywam, że w każdej rodzinie jakieś tam obciążenia są, więc ja starałam się o tym nie myśleć, ale gdzieś tam z tyłu głowy to było, więc cieszę się każdym dniem i myślę, że warto być życzliwym i dbać też o siebie, o zdrowie fizyczne i psychiczne.
Mhm. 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 Czyli troszkę taką tajemnicą szczęścia dojrzałej kobiety jest to, żeby odpowiednio wcześnie też zadbać o swoje zdrowie i samopoczucie, ale też realizację swoich pasji.
Trzeba pielęgnować te rzeczy i pokazywać dzieciom, bo ja też nie słuchałam pewnych wskazówek.
Mhm.
Może i nie warto, bo odpowiada się później całkowicie za swoje błędy.
Mhm.
No i też trzeba umieć odpowiednio do tego podejść i skwalifikować.
Mhm. Jakby miała Pani taką możliwość, żeby powiedzieć coś teraz 16-letniej sobie, to co by to mogło być?
Trudno mi tak sprecyzować, bo faktycznie ja byłam, można powiedzieć, w tym wieku 16 lat byłam nad wyraz taka dojrzała, bo miałam dwóch młodszych braci, mama pracowała, więc gro rzeczy było scedowane na mnie.
Mhm.
I starałam się właśnie być taką odpowiedzialną, gospodarną i szybko założyłam swoją rodzinę.
Mhm.
I tak jak mówię, że człowiek się uczył na błędach, bo każdy z nas popełnia błędy i do takich ludzi w młodym wieku jednak to nie dociera.
Mhm.
Mimo wszystko, żeby nie wiem co mówić i przekazywać, to trzeba to dojrzeć, przeżyć i wyciągnąć wnioski.
Mhm. Każdy musi tą swoją drogę przejść.
Tak, dokładnie.
Mhm. A co według Pani w tych czasach różni młodsze i starsze pokolenia?
No, chyba zawsze jest taka przepaść pokoleniowa, o której zawsze się mówiło, ale z racji tego niższego wieku to się tego nie rozumie i nie można tego w jakiś sposób wytłumaczyć.
Mhm. Mhm.
Trudno mi to określić, bo to chyba tak już jest.
Mhm.
Ale moje wnuki bardzo się cieszą i jak ja pokazałam i stanęłam z nimi w szranki w gimnastyce, <laughs> tak, to były pod wrażeniem.
Mhm.
Także no, warto też inspirować swoje dzieci i pokazywać, że my w tym wieku też jeszcze możemy coś działać i uczestniczyć.
Mhm. A co łączy z kolei to młodsze i starsze pokolenie teraz? Czy ta różnica pokoleniowa jest właśnie bardziej widoczna w tych czasach obecnych, czy może w tych czasach, kiedy była Pani młodziutką osobą?
To były inne czasy. My musieliśmy się też dużo nauczyć, żeby dorównać naszym dzieciom, a nie mówiąc już wnukom, prawda?
Mhm.
Bo technika poszła tak do przodu, że my nie możemy się cofać.
Mhm.
I myślę, że fajną rzeczą jest, jeśli można poprosić swoje dzieci o jakieś pomocy w tym kierunku, bo wiadomo, że myśmy się nie uczyli.
Mhm.
Dzieci mają teraz dostęp szerszy, edukacja i bardzo fajnie, super.
Mhm. Mhm. Ale też chyba trzeba odwagi, żeby umieć poprosić o pomoc i pokazać młodszym pokoleniom, że czegoś się nie potrafi, prawda?
Myślę, że tak. Tak, tak, ale to jest budujące.
Mhm.
Wtedy się właśnie pokazuje, że warto pytać, warto się rozwijać.
Mhm.
I to jest taka nauka, nie idzie w las, tylko w nas, prawda?
Mhm. Mhm. Czyli można powiedzieć, że jest taka wymiana międzypokoleniowa, tak? Że młodsze pokolenie może coś nauczyć starsze, ale starsze też na pewno uczy wiele młodsze.
Myślę, że warto próbować, szukać tej komunikacji i zrozumienia.
Mhm. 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 No więc dojrzałość w takim razie to jest atut czy trudność według Pani?
I jedno, i drugie.
Mhm.
To co jest w tym właśnie dobrego?
Dobrego. Że jednak wstaje się i się żyje i można jeszcze coś osiągnąć i coś przekazać. A tego złego, no, że jednak trzeba dbać o siebie, żeby można było na drugi dzień wstać.
Czy zauważa Pani u siebie jakieś rzeczy, które już w młodym wieku Pani wyrobiła, jakieś nawyki, które teraz procentują właśnie w tej sile witalnej, w tej aktywności, tej radości życia, którą Pani ma w sobie? Czy to była praca przez całe życie, czy to przyszło wraz z wiekiem?
Pewne rzeczy tak, od dzieciństwa, a niektóre, no, tak jak z bagażem, prawda, nabywamy pewnych umiejętności. I to później procentuje.
A czym dla Pani jest kobiecość?
Nie będę już mówić o tej przemijającej urodzie. No na pewno to, że mamy więcej możliwości. Możemy zadbać i o zdrowie, tak jak mówię, i fizyczne, i psychiczne, i o swój wygląd. No i dostęp do wielu takich rzeczy, które nie miałyśmy na to czasu, prawda? Czy na basen, czy podróżowanie. To jest bardzo, bardzo ważne i istotne. I ten czas też dla siebie, że mogę wziąć książkę, zaszyć się w kąciku i spokojnie poczytać, nikt mi nie będzie przerywał. I w nocy również, bo już nie jestem zobowiązana, że rano muszę wstać. Także to też jest niejednokrotnie takie fajne.
Rozmawiałyśmy o kobiecości, o pasjach, o właśnie takiej aktywności w życiu. Chciałam zapytać, tak bezpośrednio nawiązując troszeczkę do tytułu też naszego projektu Srebrne żywioły, czy znajduje Pani właśnie na co dzień i w czym znajduje Pani taką właśnie iskrę czy ogień?
W tym projekcie
W projekcie albo tak po prostu?
ja się bardzo cieszę, że jestem z paniami i super w ogóle jest zorganizowane i ten czas jest taki za krótki, za szybko, za krótko.
Bo wiem, że żyję, że coś fajnego, takiego niestandardowego tworzymy, prawda?
Mhm.
Czuję się coraz młodsza, że jeszcze to mogę zrobić i pokazać i jeszcze może akurat ktoś się uśmiechnie, powie, że no babcie jednak jeszcze fajnie, jeszcze super wyglądają i coś zrobiły takiego fajnego, że można być dumnym.
Mhm. <laughs> Mhm.
I ja jestem i bardzo się cieszę, że trafiłam do tego projektu.
Chciałam jeszcze na końcu zapytać, bo mówiąc o różnych aktywnościach właśnie osób dojrzałych, kobiet dojrzałych, używa się różnych sformułowań. Chciałam zapytać, jak Pani podchodzi do sformułowań na przykład seniorka? Czy to jest słowo, z którym się Pani utożsamia, czy wręcz odwrotnie, nie jest przyjemne? Jak Pani słyszy w swoim kontekście to słowo, to jak się Pani czuje?
Myślę, że dobrze.
Mhm.
Na mnie to nie działa, że to jest coś obraźliwego, bo nie wstydzę się swojego wieku, nie wstydzę się swojego wyglądu, akceptuję zmiany, bo człowiek musi, prawda?
Mhm.
Żadnych operacji plastycznej nie robię i nie będę <laughs> robić.
Mhm.
I więc myślę, że to nawet jest atut.
Mhm. No to już tak na koniec. Ostatnie pytanie. Czy jest coś, co chciałaby Pani przekazać młodym osobom, które prawdopodobnie zobaczą ten filmik, tak od siebie, od serca?
Warto mieć marzenia. To na pewno, bo jak się ma marzenia, to wtedy wie się, że się żyje, bo człowiek dąży do tego i nie słuchać nikogo.
Mhm.
Nawet jeśli się popełnia błędy, to nawet czasami warto, bo można zawsze wrócić i odwrócić sytuację.
Super. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.